Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dzień dobry wszystkim, Jakub Prykiel z tej strony. Widzimy się w nowym odcinku z serii Allegro od zera. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o reklamie i promowaniu w Allegro. Pokażę Wam najważniejsze elementy z reklamy i promowania i tak jak to w moich materiałach jest, przedstawię Wam tylko same konkrety. Zachęcam Was serdecznie do zostawiania łapek w górę i subskrypcji, ponieważ pomaga mi to bardzo w rozwoju. Dlatego napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, a my przechodzimy teraz do głównej części tego materiału. Zapraszam. Zaczynając od samego początku, czyli opcje promowania. O Allegro Ads rozmawialiśmy w poprzednim materiale. Jest to na tyle rozbudowany obszar Allegro, że wymagał oddzielnego materiału. Dlatego jeśli nie oglądaliście poprzedniego materiału, serdecznie Was zachęcam. Sprawdźcie sobie link, zostawiam Wam tutaj powyżej gdzieś, nie wiem gdzie, chyba tutaj. I obejrzyjcie to najpierw, dopiero przejdźcie do tego materiału. Jeszcze na wstępie. Pamiętajcie, że reklama i promowanie to tylko narzędzia zwiększające ruch do waszej aukcji. Nie sprawi to magicznie, że więcej sprzedacie. Jeśli macie beznadziejną ofertę, to będziecie mieli jedynie więcej wejść, jednak tej sprzedaży nadal nie będzie. Zadbajcie o to, żeby oferta wyglądała dobrze, tak jak mówiliśmy sobie to w poprzednich odcinkach, i dopiero wtedy przejdźcie do promowania samej oferty. Mamy dwie do wyboru obecnie. Jedynie różnią się ceną i sposobem płatności, bo wyróżnienie elastyczne jest naliczane codziennie za 2,90, a wyróżnienie standardowe jest naliczane raz z góry na 10 dni za 19,90. W 90% przypadków wykorzystujecie tylko wyróżnienie standardowe, ponieważ nie ma sensu płacić więcej za to samo. Nie ma tu żadnej filozofii. Jedynie kiedy możecie korzystać z wyróżnienia elastycznego, to wtedy, kiedy wybijacie ofertę, czyli powiedzmy wystawiacie ofertę w poniedziałek, na wybicie oferty zazwyczaj jest 3-4 dni. Jeśli wtedy nie siądzie, wyłączacie ofertę i wystawiacie ją od nowa. No i gdybyście wtedy wystawiali każdą ofertę za 19,90, no to ten koszt by był większy, aniżeli wykorzystujecie wyróżnienie elastyczne na przykład na 3 dni, oferta nie ruszyła, wystawiacie ją potem od nowa i tak w kółko. No. Potem, gdy już ta oferta jest wybita po tych 3-4 dniach, zmieniacie wyróżnienie elastyczne na wyróżnienie standardowe, tak jak tutaj Wam napisałem. Dodatkowo jeszcze jest możliwość promowania na stronie działu, ale w większości przypadków jest to nieopłacalne, ponieważ klient zazwyczaj szuka, chodzi, sprawdza, a promowanie na stronie działu dotyczy bardziej produktów takich, klikają i instant kupują. W przypadku kategorii, gdzie klient porównuje oferty, szuka różnego rodzaju przedmiotu, czyli oferty specjalistyczne, właśnie narzędzia i tego typu produkty, tam odradzam promowanie na stronie działu, bo to zazwyczaj nie działa. Dodatkowo tylko więcej płacicie, a dodatkowy problem z wyróżnieniami i tymi wszystkimi opłatami Allegro jest, że o tym się szybko zapomina. Jak masz dużo aukcji i tego nie kontrolujesz, Można sobie narobić dodatkowych kosztów. Na przykład u nas w poprzednim miesiącu dużo więcej było pracy, jak to u każdego w grudniu. I nie zwróciłem uwagi, że wiele ofert było takich, gdzie była sprzedaż, nie wiem, 2-3 sztuki na aukcji, a próbowaliśmy je wybić. Nie siadły i końcowo tam wydało się 2000 więcej niż powinno. Dlatego na to należy uważać. A teraz przejdźmy dalej. Kampanie i programy. To jest miejsce, w którym możecie wyróżnić Waszą ofertę w specjalnych kampaniach, jakie Allegro dodaje sezonowo, na przykład właśnie Allegro Days, Black Week, tego typu strefy okazji. Kampanie dobre są do wyprzedawania towaru, jeśli macie go bardzo dużo i chcecie go się pozbyć, albo do wybijania towaru, ponieważ zwiększa Wam to ruch w aukcji i możecie na początkowym etapie więcej zainwestować, wyróżnić ofertę, dodatkowo pokazać ją właśnie na Allegro Days. Wiadomo, tutaj ta prowizja dodatkowo jest 60% standardowej, jednak trochę tego Allegro zwraca. Jednak na dłuższą metę, jeśli macie jakiś produkt dobrze sprzedający się, nie warto z tego korzystać, bo będziecie tylko dopłacać do i tak sprzedającego się produktu. Obecnie też jest tak, że większość nowych marek nie jest dopuszczana do Allegro Days. Kiedyś było tak, że wystawiliście każdą ofertę i wszystko można było tam dać. Teraz są również triki, żeby to obejść. Na przykład możecie dołączyć do katalogu popularnej marki, wystawiacie wtedy go na Allegro Days i zmieniacie szybko w katalogu produkt na własną markę. Jeśli zrobicie to szybko, Allegro się z tego nie zorientuje, jest to takie fajne obejście. Myślę, że nie każdy o tym wiedział. I w taki sposób można dać produkt na Allegro Days i z tego korzystać. Jednak gdy macie już bardziej rozwiniętą markę, Allegro samo Was tam dołączy. Możecie też również napisać do Allegro, żeby Wam zarejestrowało Waszą markę właśnie w Allegro, w tych różnych miejscach. I wtedy już nie będziecie musieli kombinować w taki sposób, tylko bezpośrednio możecie wystawić Waszą ofertę w różnych miejscach, jakie Allegro proponuje w kampaniach i programach. Kiedyś również tutaj było miejsce na danie okazji produktu, czyli takiej promocji. Teraz się trochę to zmieniło i wystarczy, że tutaj obniżycie cenę produktu o 5% i wtedy automatycznie Allegro ustawi Wam promocję, tak jak jest w przypadku tych klocków, gdzie sprzedawca obniżył cenę o 30% i automatycznie mu wskoczyła promocja. Okazja Was nie kosztuje już dodatkowych 60% prowizji standardowej, tak jak jest to w przypadku kampanii. Teraz po prostu dajecie okazję i Allegro Wam to wyświetla. Więc żeby ustawić okazję po 24 godzinach od wystawienia oferty, dajecie cenę obniżoną o minimum 5%, no i wtedy macie daną okazję. Przechodząc dalej do Allegro cen. Jak to działa i czy warto? W przypadku naszych aukcji Allegro w ogóle nie sugeruje tej obniżki, no bo mamy to ustawione na 600 ofertach i szczerze żadna nie jest objęta tym programem. Nie wiem, może nasze oferty nie wydają się atrakcyjne dla Allegro. Wygląda to w następujący sposób. Ty obniżasz ofertę o złotówkę, Ze swoich pieniędzy Allegro obniża dodatkowo o 2 zł. I tak to wygląda. Ja mam ustawione to na 600 ofert, minimalnie deklaruję obniżkę o 3%. Może to jest za mało, dlatego Allegro tego nie promuje. Nie jest to zbyt ważne, dlatego przejdźmy od razu dalej, ponieważ kolejna zakładka, czyli rabaty, jest jedną z ważniejszych zakładek, jaka jest na Allegro, jeśli chodzi właśnie o reklamę i promowanie. Spójrzmy, jak to wygląda. W rabatach możecie, tak jak sama nazwa wskazuje, dać rabat na wasz produkt. No i rabaty fajnie budują do sprzedaż, cross-sell i upsell. Jeśli macie dobrze rotujący produkt, dajecie na przykład dodatkowo na trzecią sztukę rabat 30%, no i wtedy klient przy jednoczesnym koszcie, jaki macie pozyskania klienta na Allegro Ads, nie kupi jednej sztuki, a zawsze wiadomo, że jedna sztuka jest najdroższa. Kupuje tych sztuk na przykład 3, 4, 5 i więcej, dobiera do tego sobie inny produkt, dzięki czemu wasz koszyk rośnie i jednostkowy koszt pozyskania klienta drastycznie spada. Spójrzcie tutaj na przykład, który Wam zrobiłem. Wielu sprzedawców właśnie daje minus 50 na piąty przedmiot. Nie wiem po co, jak to wtedy w ogóle nie działa. Zrobiłem ostatnio pod tym materiał właśnie specjalnie dwa rodzaje rabatów. Zobaczcie, minus 50 na piąty przedmiot. Ile osób z tego skorzystało? Zero. Więc jaki mamy w tym korzyść? Dla klienta korzyść jest zerowa, no bo jeśli na przykład produkt kosztuje 200 zł, musiałby wydać prawie 1000 zł, żeby skorzystać z tego rabatu 50%, więc gdzie on to wykorzysta? Nie opłaca się tego w ogóle. Chyba że to jest produkt tani, który klient zawsze kupuje w większej ilości, no to wtedy może warto, ale jeśli macie produkt za powyżej 100 zł, nawet 50, no to w ogóle nie ma sensu, więc tak nie róbcie. Najlepiej jest dawać zawsze rabat na drugi albo trzeci produkt. Wtedy masz pewność, że faktycznie klient z tego skorzysta, no bo ta kwota końcowa, jaką wyda klient, jest jeszcze w miarę akceptowalna, no to z tego skorzysta. Jeśli jest jakaś oderwana od rzeczywistości, no to nawet jeśli jest piąty przedmiot 50% taniej, nie skorzysta z tego. No jak nie skorzysta, macie zero sprzedaży, więc korzyść jest zerowa, tak jak Wam tutaj pokazałem. No i drugi przykład kampanii jest minus 30% na trzeci przedmiot. No i ile skorzystało osób? 15. W ciągu miesiąca macie dodatkowe 15 sprzedaży, można powiedzieć za darmo, no bo klient i tak wszedł w waszą ofertę, i tak miał kupić jeden produkt, a końcowo kupił sobie 3. Wy macie większy koszyk, tańszą sprzedaż i obie strony na tym skorzystały. No i o to właśnie chodzi, żeby wasz sklep skorzystał i żeby klient skorzystał. Przechodząc dalej, jak stworzyć taki rabat? Przechodzicie właśnie w sekcji kampanie, reklama i promowanie do rabaty i dodaj nowy. I najlepiej, tak jak mówię, dodawać sobie na trzecią sztukę na przykład 50%. Jak spojrzycie to na pierwszy rzut oka, 50% na trzecią sztukę, no to przecież jest bardzo dużo. Zamiast 20 zł otrzymujecie 10. Na tym nie zarobimy. Teraz spójrzmy, jak to wygląda w praktyce. Tworzymy sobie taki rabat. Trzecia sztuka 50% taniej. Z początku wydaje się to dużo. No, jeśli mam produkt za 20 zł, a trzeci będzie za 10, no to jaki jest sens, żeby z tego skorzystać? Wydaje się, że żaden. Ale spójrzmy na twarde dane. Sprzedaż jednego produktu. W naszym przypadku jest to smar. Zakup produktu to 4,24 brutto. Prowizja to 19,37.
Macie tutaj całe dane 19,37, czyli 5,88. Pamiętajcie, że również jest oprócz samej ceny oferty 19,90 koszt dostawy. Najczęściej kupują ludzie paczkomatem InPost, jest to 10,45, czyli całkowita prowizja jest liczona od 30 zł i 35 groszy, czyli 5,88 zł brutto. Do tego dochodzi średni koszt Allegro Ads dla tego produktu u nas wychodzi złoty 99 brutto. Pakowanie jednej sztuki, materiały, pracownik, sumując wszystkie koszty, jakie są za spakowanie tego produktu, to 5 zł brutto. Suma kosztów jest to 17 zł 11 groszy. Zysk brutto 2,79, marża 14%. A teraz spójrzmy na wariant drugi z rabatem. Sprzedaż wynosi 49 zł 74 grosze, tak jak tutaj widzicie, z rabatem 50% na trzecią sztukę. Zakup trzech sztuk to 12 zł 72 grosze. Prowizja całkowita od tej sprzedaży to 9,63. Koszt Allegro Ads wychodzi taki sam jak w przypadku jednej sztuki, no bo pozyskanie tego klienta do oferty jest nadal takie samo. Kosztuje nas złoty 99. Czy kupuje klient jedną sztukę, czy kupuje 3, czy 5, czy 10, tak? Pakowanie jednej sztuki, tutaj doliczamy troszkę więcej materiału pójdzie, ale niewiele więcej, czyli 5,50 brutto. I to jest właśnie bardzo kluczowe w tym wszystkim, że najwięcej Was kosztuje pozyskanie klienta i spakowanie jednej sztuki, no bo pracownik musi iść po jeden produkt, spakować i końcowo czasu poświęca na spakowanie jednej sztuki czy trzech tyle samo. I macie oprócz tego dostawę w smarcie. Próg dla tego zamówienia jest to 3 zł i 9 groszy, czyli suma całkowitych kosztów dla zakupu z rabatem jest to 32 zł i 93 grosze. Odejmując to, wychodzi nam zysk brutto na poziomie 16 zł i 81 groszy, czyli marża 34%. Zobaczcie, jaka jest znacząca różnica w przypadku tego produktu. Wydaje się, że 50% jest to bardzo dużo, tak? Ale nie liczycie tego, ile kosztuje właśnie spakowanie jednej sztuki, ile kosztuje właśnie pozyskanie tego klienta z Allegro Ads i to sumując później, gdy rozbija się na 3 sztuki produktu, daje dużo lepsze rezultaty niż jak sprzedajecie jedną. I dlatego musicie do tego dążyć. Nie tylko świetne oferty, nie tylko dobrze wyglądające zdjęcia, tak? Ale również, żeby to było wszystko przemyślane. Jeśli klient do Was przychodzi i ma możliwość kupić tego produktu w dobrej cenie, na przykład wielopaku, to lepiej mu się opłaca kupić taki wielopak, a Was kosztuje spakowanie i tak tyle samo, pozyskanie Was kosztuje klienta i tak tyle samo, ale końcowo marży macie dużo więcej, no bo sprzedaży możecie mieć 200 tysięcy i będziecie mieli 5% marży, a możecie mieć sprzedaży 100 tysięcy na marży 30%. No i ten, kto ma 100 tysięcy i 30%, dużo mniej się narobi, więcej zarobi i cały biznes funkcjonuje korzystniej. Jest to kluczowe według mnie, dlatego zastanówcie się nad waszymi ofertami. Spójrzcie, jak to wygląda we wszystkich dużych firmach. Jak idziecie do Orange, do każdego salonu, każdy proponuje wam do sprzedaży. Jedziecie do McDonalda, może frytki do tego, tak? Jedziecie do kina, oprócz biletów proponują wam kole popcorn. Dlatego ta dosprzedaż jest jedną z najważniejszych rzeczy, jaka jest w samej sprzedaży, nie tylko na Allegro, w sklepie internetowym tak samo, ponieważ to wam właśnie, ta dosprzedaż i duży koszyk buduje faktyczną marżę waszego biznesu. Jeśli będziecie polegali tylko na sprzedaży jednej sztuki, promowaniu jej bez opierania się o wasze dodatkowe produkty, o dosprzedaż, tracicie bardzo dużo. Sprawdźcie wasze konto, czy robicie to w taki sposób, żeby klient miał możliwość dobierania więcej. Jeśli nie, poprawcie najpierw takie fundamenty i dopiero później rozwijajcie kolejne produkty. No bo po co rozwijać całe konto, gdzie fundamenty leżą? Przechodząc dalej, mamy smart monety. Czy warto z tego korzystać, czy nie? Ja z tego lubię korzystać, dajemy monety na naszych ofertach. Na przykład robimy takie kampanie, że w przedziale 45,98 dawaliśmy jedną monetę i robimy to w przedziale, gdy sprzedaż do naszej kategorii jest średnia. Wiadomo, dzięki temu możemy sobie spowodować trochę większy ruch na nasze aukcje, bo klienci, którzy lubią monety, wejdą i chętnie kupią z naszych ofert niż od osób, które tego nie mają. Ale na przykład gdy przyszedł grudzień, wyłączyliśmy te monety, bo i tak sprzedaż jest sama organicznie dobra, więc nie ma sensu dodatkowo płacić za monety. Kiedy bym również nie korzystał z monet? Kiedy macie oferty właśnie dobrze rotujące, które klient i tak wraca po nie co miesiąc i tak je kupuje, więc dodatkowo płacenie za tą monetę jest bez sensu. Z monet warto korzystać, kiedy wybijacie produkt. Ogólnie kiedy wybijacie produkt, warto korzystać z każdej kampanii na Allegro, jaka jest, żeby maksymalnie zwiększyć wejścia na waszą aukcję i spowodować zwiększony ruch, tak? No i w takich przypadkach tutaj nie ma co więcej opowiadać. Moneta po prostu działa w taki sposób, że dajecie klientowi monetę, która was kosztuje złotówkę netto i Allegro wam dolicza później do rachunku złoty 23 za każdą rozdaną monetę. Przechodząc dalej, mamy ważną rzecz, jaka jest w reklamie i promowaniu. Są to kupony. Kupony fajnie zwiększają koszyk. Jeśli na przykład macie średni koszyk w waszym koncie 80 zł brutto, to warto jest dodać kupon od 100 zł. Na przykład jeśli klient wydał u was 100 zł, dostaje kupon na dodatkowe 5 zł w zakupach. Jak widzicie, tutaj kupon był stworzony, tak jak wam mówię, powyżej 100 zł i 51 klientów odebrało sobie kupon, a tylko 14 z niego skorzystało, więc tak czy siak, jeśli dajecie te 5 zł nawet, to klient w większości przypadków zapomina. Tutaj mamy redempcję na poziomie 27%, Czyli tylko 27% klientów z tych 51 skorzystało z dodatkowych 5 zł na zakupy w naszym sklepie. I to jest również fajne w tym, że dając ten kupon 5 zł, klient potem wraca do Was na kolejne zakupy, żeby wykorzystać właśnie kupon. Dlatego zawsze korzystajcie z kuponów, bo fajnie one się zwracają. Przechodząc dalej do ostatniej sekcji, jaka jest w reklamie i promowaniu, czyli rabaty B2B, czyli jak na przykład jesteś hurtownią, to to miejsce jest właśnie dla Ciebie. Spójrzcie tutaj. Na początku mamy rabat kwotowy. Jest to typowy rabat, najpopularniejszy w hurtowniach, czyli od danego progu jest dana kwota rabatu. Fajnie się to sprawdza, jeśli ktoś chce kupić u Ciebie więcej towaru, jednak dla mnie ulubionym moim rabatem jest rabat hurtowy. Spójrzcie, jaki on jest fajny, ponieważ powyżej 5 sztuk Allegro obniża prowizję o 80%. To jest bardzo dużo, czyli tak naprawdę sprzedajecie za ułamek prowizji większą ilość towaru. Jest to świetne rozwiązanie, dlatego polecam Wam ustawić sobie fajne rabaty. My w naszym sklepie mamy ceny dosyć wysokie, detaliczne, ale dla naszych klientów hurtowych przewidujemy duże rabaty, czyli na przykład od 30 sztuk dajemy już 15% rabatu, co z przekroczeniem kwoty zamówienia na przykład 1000 zł daje 20% upustu na nasze produkty. Jesteśmy zwolennikiem sprzedaży właśnie w większych ilościach, bo jest to dla nas tańsze, jak klient więcej kupi, dlatego również premiujemy naszych klientów. I Wam też to polecam, jeśli macie duże stany, jeśli jesteście importerem, chcecie sprzedawać swoje towary dalej do innych sklepów, które będą dalej odsprzedawały ten towar, polecam Wam dodać odpowiednie rabaty hurtowe. Wiadomo, na ile Was stać, żeby dać dobry rabat, zależy od Waszej marży, ale to jest naprawdę kluczowe, jeśli chcecie dużo sprzedawać w hurcie na Allegro. No i ostatnią rzeczą jest rabat obrotowy, ale on dotyczy tylko rynku czeskiego, więc to by było już na tyle. I już na sam koniec pokażę Wam, która pozycja na samej ofercie odpowiada za które miejsce w reklamie i promowaniu, żebyście mogli sobie również wszystko ustawić na Waszym koncie. Przechodząc teraz do części praktycznej. Widzimy tutaj, że ten sprzedawca korzysta właśnie i z rabatów, bo daje minus 50% na piąty przedmiot. Tak jak mówiłem, to jest akurat nieopłacalne, jedynie to lepiej wygląda oferta, że jest napisane minus 50% na piąty przedmiot. Daje jedną monetę, ma ustawione kupony. Tak wygląda właśnie minus 50% na piąty przedmiot, ustawione jeszcze dodatkowo, jeśli tutaj sobie zrobicie w tej kampanii dokładnie, o tutaj kilka dowolnych przedmiotów, bo kilka sztuk tego samego produktu to jest to tutaj, a kilka dowolnych przedmiotów na 50% wyświetla się o tutaj. I dalej, jeśli jeszcze chcielibyście dodatkowo ustawić sobie zestaw, tak jak jest tutaj poniżej, to musicie zrobić to w asortymencie. W tym miejscu zestawy ofert i wybieracie sobie dodatkowe produkty, jakie klient może dobrać do waszych produktów. Jest to również bardzo fajne, ponieważ kiedy macie właśnie tak jak w tym przypadku frytkownicę i macie jeszcze jakieś akcesoria, które mogą się przydać do tej frytkownicy, Dodajecie to w zestawie i klient powoduje Wam większą sprzedaż przez to, że ma coś w lepszej, atrakcyjniejszej cenie. I to by było wszystko w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Poznaliście trochę szerzej, jak wygląda funkcja w Allegro, a raczej zakładka reklama i promowanie. Jeśli odcinek Wam się podobał, napiszcie to w komentarzu. Jeśli nie, to również napiszcie, będę wiedział, co poprawić. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. A jeśli potrzebujecie fajnych grafik, fajnych zdjęć, zapraszam Was serdecznie na naszą stronę jpfoto.pl. Zamówicie tam sesję zdjęciową dla Waszej firmy, Waszego produktu. Zamówicie również profesjonalne grafiki dla Waszej oferty, żeby po prostu sprzedawała więcej. Już w kolejnym materiale porozmawiamy sobie o finansach na Allegro, czyli jak dobrze liczyć marże, na co uważać, jak zoptymalizować koszt samego Allegro, żeby więcej Ci zostawało w kieszeni. Ja Wam bardzo dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, samych sukcesów, sprzedawajcie więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!